Witamy Państwa ze studia Stawki TV i zapraszamy na codzienny program informacyjny poświęcony naszej szkole. Witają Maciej Drużyński
i Julia Domańska. Czy słyszałaś o tym, że na Marsie 18 lutego bezpiecznie wylądował łazik Perseverance skonstruowany przez NASA? Przesłał stamtąd już setki zdjęć czerwonej planety. Ma tam szukać śladów życia.
A czy wiesz o tym, że w naszej szkole też można zbudować robota i zaprojektować go do odbycia specjalnej misji? No może nie tak poważnej jak lot na Marsa, ale takiej na miarę szkoły podstawowej?
Wiem, wiem. Nawet chodziłem na zajęcia z robotyki w ramach projektu Inwestujemy w edukację. I wiem też, że w pracowni informatyczno-mechatronicznej uczniowie programują zbudowane przez siebie roboty. Roboty to przyszłość cywilizacji. Mają zastosowanie w wielu gałęziach przemysłu, medycynie i w wojsku. Kto wie, może kolejny łazik na Marsa będzie dziełem uczniów z naszej szkoły.
A może tak zamiast rozmawiać o robotach, coś byśmy obejrzeli?
Oczywiście, zapraszamy.